Cześć, jesteśmy PLATEIMPACT i tworzymy narzędzie, które wspiera uczniów i nauczycieli w mówieniu, jak to, co jemy, wpływa na nasze zdrowie i klimat. W trakcie programu stworzyłyśmy całą koncepcję kart, e, wydrukowałyśmy ich e, aż dziesięć. Przeprowadziłyśmy niezliczoną <laughs> ilość konsultacji ze specjalistami, z pedagogami.
Podczas trwania projektu udało nam się stworzyć trzydzieści zestawów innowacyjnych kart edukacyjnych. Do tego przeprowadziłyśmy mnóstwo konsultacji merytorycznych z kuratorium oświaty, z dyrektorami, pedagogami, rodzicami, nauczycielami. Było tego mnóstwo, a oprócz tego przeprowadziłyśmy pilotażowe warsztaty w szkołach.
Udało nam się dotrzeć do dwustu pięćdziesięciu uczniów. Em, Na naszych social mediach zgromadziłyśmy ponad piętnaście tysięcy osób. Nasze plany na przyszłość to przede wszystkim doskonalenie naszego narzędzia, dalsze konsultacje ze specjalistami, dalszy pilotaż, e, i warsztaty w szkołach oraz naszym dużym marzeniem jest, e, aby otrzymać akredytację Ministerstwa Edukacji Narodowej, także trzymajcie za nas kciuki. Dzięki inkubacji przede wszystkim miałyśmy okazję się poznać, mm, ale też przekuć nasze plany i marzenia w rzeczywistość.